Do głosu zgłosił się jeszcze minister członek Rady Ministrów pan Michał Wójcik. Panie pośle, panie ministrze, bardzo pana proszę o respektowanie czasu, na który umówiliśmy się, na który umówiliśmy się, na który umówiliśmy się przy wystąpieniach w czasie tej debaty. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowny, Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, jak Pan widzi, nie jest łatwo być marszałkiem Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
Nie spodziewałem się niczego innego, panie pośle.
Chcieliśmy Panu pomóc i dlatego wczoraj głosowaliśmy za Elżbietą Witek, bo po prostu była znakomitym marszałkiem przez cztery lata. I takich sytuacji nie było, panie marszałku, żeby w tak drastyczny sposób łamać regulamin Sejmu. Artykuł sto osiemdziesiąty szósty w sposób jednoznaczny mówi: każdy członek Rady Ministrów ma prawo zabrać głos, kiedy ma tylko ochotę, a pan niestety, ale musi dopuścić osobę do głosu.
Panie ministrze, nie podejmując dyskusji z panem, bardzo proszę o zabranie głosu w trybie regulaminu, który, punktu regulaminu, który pan przywołał. Bardzo proszę.
Nie byłoby tej dyskusji, gdyby nie pan poseł Borys Budka, który rozgrzał emocje. Państwo już od wczoraj, jak Hunowie wjeżdża, wjechaliście tutaj do tej Izby, zawłaszczacie wszystko, palicie, niszczycie i skończycie jak Hunowie, panie przewodniczący. Skończycie tak samo. Zobaczy pan. Pan nie będzie Attilą. Zobaczy pan. A jak sobie wyobrażacie wymiar sprawiedliwości, panie pośle Borys Budka, Borysie Budka? A toż panu przeczytam, zacytuję pewne zdanie. Sądy dzisiaj, ja ci gwarantuję, nie rozstrzygną żadnej sprawy przed wyborami. Żadnej! Przez rok nie zrobią ku... a nic. Będą prowadzić sprawy i ch... trzy gwiazdki. Tak zapewniał lokalnych działaczy w Tczewie Platformy Obywatelskiej. Kto? Wasz kolega! Wasz kolega! Pan Sławek Neumann. Jest? Nie wiem, czy jest. Tak sobie wyobrażacie wymiar sprawiedliwości. Sędzia na telefon przywołany, to również w waszych czasach, to nie w naszych. To wy chcieliście mieć takich sędziów, a dzisiaj chcecie mieć taką samą Krajową Radę Sądownictwa. Jaką? Szanowni Państwo, kolesie kolesiów mają wybierać. O to panu chodzi. Nie, nie tak, że pan nie szanuje konstytucji. Artykuł czwarty. Zwierzchnia władza należy do narodu. Do narodu. Proszę się nauczyć konstytucji. I my zgodnie z tym artykułem przygotowaliśmy ustawy. Ustawę dotyczącą Krajowej Rady Sądownictwa i taki wybór był dokonany zgodnie z artykułem czwartym na podstawie systemu hiszpańskiego, Cortezów. Kiedy się okazało, że przyjechali na wasze oczywiście zawołanie przedstawiciele Komisji Weneckiej, to w resorcie sprawiedliwości odbyło się spotkanie. I zapytaliśmy wówczas, minister Zbigniew Ziobro zapytał, czym różni się ten system od hiszpańskiego? To eksperci wiecie, co powiedzieli? Wy macie niższą kulturę prawną. Wy czapkujecie wszystkim, zginacie kark, wy tak naprawdę wycieraliście wycieraczki w różnych stolicach Europy. Dzisiaj jest jak jest, no mogę powiedzieć, Hunowie wjechali do tej Izby.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, panie ministrze, za tę wypowiedź pełną erudycji i historycznych refleksji, które podniosły poziom debaty w tej Izbie.